Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym Państwu zaprezentować, w jaki sposób możemy wykonać proste modyfikacje wydruków za pomocą naszego programu do wydruków, czyli Amadeusza. Amadeusz, tak jak już na wcześniejszych filmikach, które są dostępne na naszym kanale, jest to prog-, gdzie jest to na tych filmikach pokazane, jest to program, który jest, który znajdziemy w lokalizacji Mozarta. Teraz w pierwszym kroku, jeżeli chcielibyśmy wykonać modyfikację wydruku, najczęściej modyfikujemy wydruk, którym jest karta zlecenia, którą możemy wydrukować z poziomu menu podręcznego na ekranie zleceń na wydziale bądź w momencie przydzielania zlecenia do pracownika. Możemy sobie tutaj, jeżeli potrzebujemy zmodyfikować wielkość jakichś kolumn na przykład, zmienić nazewnictwo, wskazać inne wartości. Są to modyfikacje, które możemy wykonać samodzielnie z poziomu Amadeusza właśnie. W pierwszej kolejności, by móc sobie pobrać taki wydruk i móc go zmodyfikować, należy otworzyć konfigurację raportów. I tutaj zależnie od tego, z jakiego poziomu jaki wydruk chcemy zmodyfikować, stąd musimy załadować nasze wzorce raportów. To, o czym mówiłam, czyli ta karta wydruku, załadujemy sobie z poziomu Mozart U I D L L. Oczywiście tutaj już automatycznie przekierowuje mnie do tego pliku z racji wcześniejszych wyszukiwań, jednakże proszę zwrócić uwagę, że w sytuacji, gdy chcemy sobie otworzyć tą bibliotekę, należy zlokalizować Mozarta na naszym komputerze oraz w jego plikach dokładnie ten konkretny. Jak wybierzemy, za chwilę załadują nam się wszystkie raporty dostępne w Mozarcie i z tego miejsca możemy je sobie tutaj modyfikować. Oczywiście później wszystkie te modyfikacje, które tutaj uwzględnimy, możemy tworzyć warianty tych wydruków, tworzyć domyślne zapisy i później odpowiednio przypisywać takie wydruki, zależnie od tego, jak potrzebujemy, by były skonfigurowane, do konkretnych wydziałów w Mozarcie. Takim najczęściej używanym, jeśli chodzi o wydruk zleceń i najczęściej w zasadzie modyfikowanym dla naszych klientów jest właśnie ten raport dla zleceń. Tu mam ogólny raport dla zleceń bądź raport dla wybranych zleceń. Ten ogólny raport dla zleceń. Jeżeli chcemy sobie teraz go zmodyfikować, wystarczy wybrać opcję Otwórz Designer.
I tutaj pojawi nam się lista konfiguracji. W liście konfiguracji wskazujemy różne warianty, różne opcje tworzenia tego wydruku. Tutaj możemy sobie ustalać różne możliwości. Na przykład jeżeli mamy taką sytuację, że czasowo chcemy korzystać z jakiegoś wydruku, bo posiada on jakieś rubryki, których później nie korzystamy lub w jakimś okresie korzystamy, w jakimś nie, możemy sobie ustawić tutaj takie wydruki, stworzyć te warianty oraz wskazywać zależnie od potrzeb domyślny wariant. Wtedy będzie on aktualizowany i będzie on domyślnie wybierany przy wydruku na konkretnym wydziale, przy zleceniu produkcyjnym. W pierwszej kolejności dodajemy i tutaj podstawi nam się ten wariant konfiguracji domyślny, który będzie tą domyślną konfiguracją, jeżeli ją tutaj pozostawimy, możemy sobie zawsze tego checkboxa odznaczyć. Oczywiście nazwę również zmieniamy zależnie od potrzeb. Jak już stworzymy sobie nasz wariant, wchodzimy w opcję Wybierz. I tutaj otworzył się nam kreator naszych wydruków, czyli nasz Amadeusz w tej konfiguracji, jaką mamy w tym naszym podstawowym, ogólnym wydruku, jaki najczęściej używamy przy zleceniach produkcyjnych. Proszę zwrócić uwagę, że mamy podzielone nasze elementy wydruku na takie tak zwane bandy, czyli na różnego, różne sekcje i tutaj możemy sobie definiować zawartość tych sekcji. Mamy te takie główne, które są widoczne w tym miejscu, tak jak tutaj na przykład zlecenia produkcyjne. Jak sobie rozwiniemy tym ptaszkiem, będziemy mieli szczegóły zadania. I będzie tutaj pola sortowania, tryby kolumny, układy, liczby kolumn. I to są te wszystkie opcje, które możemy sobie edytować z tego poziomu. I to, co tutaj ustawimy, będzie odpowiadało za cały ten zaznaczony obszar. Oczywiście możemy sobie edytować poszczególne obszary, czyli tak jak mamy tutaj na przykład zlecenie produkcyjne. Jak wybierzemy sobie każdy obszar, pojawi nam się od razu taki ptaszek u góry. Jak sobie w niego wejdziemy, to mamy możliwość tutaj modyfikacji tego zaznaczonego obszaru. Z racji tego, że nie mamy tu żadnego wyrażenia, jest tu sam tekst. Czym, jak rozróżnić te pojęcia? Należy definiować to w ten sposób, że to, co wskazane jest jako tekst, będzie drukowane obligatoryjnie na każdym wydruku, jeżeli nie określimy wyrażenia. Jeżeli nie określimy wyrażenia, bo wyrażenie należy rozumieć jako konkretną wartość, którą mamy w systemie i do której odwołuje się nasz wydruk. Więc jeżeli chcemy zachować tutaj, by poza tym tekstem odnosił się do, do jakiejś konkretnej wartości, to możemy tu takie wyrażenie wskazać. Najlepiej to będzie widoczne na tabelce, co za chwilę Państwu pokażę. Więc jeżeli chcemy sobie na przykład zmienić nazwę tego zlecenia produkcyjnego, to możemy tutaj usunąć, dodać opis, który chcemy tutaj zawrzeć. I wtedy już standardowo będzie to widoczne. Możemy sobie rozszerzać, przesuwać ten nagłówek. I tak jak Państwo widzicie, jeżeli chcemy to zmniejszyć, wystarczy, podobnie jak w innych kreatorach, na, zorientować się na krawędzi tego zaznaczonego obszaru. Następnie możemy przenosić, zmieniać lokalizację dla tytułu czy nagłówka, czy rozszerzać bądź zmniejszać obszar, jeśli chodzi o zawarcie tego konkretnej, tej konkretnej wartości. Tutaj mamy y, obszar odpowiadający za kod kreskowy. I tutaj jest to konkretna wartość, która została tu przypisana, czyli z racji tego, że została tu wybrana konkretna symbolika kodu kreskowego oraz moduł i są to wartości już tutaj przypisane. W tekście będziemy mieli numer zlecenia i tu mamy właśnie to wyrażenie, czyli to odniesienie. Jeżeli chcemy, by był konkretny tekst, ale odnosił się do jakiegoś wyrażenia, czyli konkretnej wartości z systemu, to tutaj musimy taką wartość zdefiniować. Podobnie tak jak w przypadku nagłówka, tutaj mamy również obszar odpowiadający, odpowiadający za numer zamówienia. Jak sobie ponownie wejdziemy w tego ptaszka, to będziemy mieli tu tylko tekst, który jest obligatoryjnie drukowany na każdym, na każdej karcie zlecenia, natomiast tutaj już mamy to wyrażenie, czyli jest to oznaczone w taki sposób, takim malutkim punkcikiem i jak sobie na niego najedziemy, to również otworzy nam się ten ptaszek i tutaj pojawi nam się wyrażenie, czyli ta konkretna wartość systemu. Jak będziemy chcieli zmienić wyrażenie dla tej pozycji, należy rozwinąć to tymi trzema kropeczkami i tutaj pojawi nam się edytor wyrażeń. Wszystkie opcje, które tutaj mamy, które sobie rozwiniemy zależnie od modułu, z którego chcemy tą wartość zaciągnąć, taka nam się pojawi w tym miejscu. Czyli tak jak tutaj mamy Zlecenia produkcyjne, jest to cały moduł i tutaj to, co odpowiada nam w tych zleceniach produkcyjnych. Tutaj mamy numer zamówienia, powiedzmy, że chcemy sobie dodać kolejną pozycję, na przykład listę raportów. Wystarczy podwójnie kliknąć na wybranej pozycji i teraz po tym, jak to zmieniliśmy, to oprócz numeru zamówienia na nasz, w tym naszym obszarze możemy jeszcze dołączyć listę raportów. W sytuacji, gdy chcemy usunąć, wystarczy usunąć to standardowo z klawiatury. Tutaj wszystkie te opcje możemy w ten sposób dodawać, modyfikować. Wracamy zamykając i wracamy tym ptaszkiem. Bardzo dobrze widać to odniesienia tekstu do wyrażenia właśnie na tabelkach. Tworzymy sobie tabelki, które możemy tworzyć za pomocą naszych narzędzi, które znajdują się tutaj po lewej stronie. Na kolejnych filmikach będziemy tworzyć sobie nowe wydruki od początku. I tutaj możemy sobie tworzyć takie tabelki. Tu mamy narzędzie tabeli. Jak będziemy chcieli sobie taką tabelę utworzyć, pojawi nam się taki plusik. W zaznaczonym obszarze możemy sobie taką tabelę stworzyć. Później dostosowywać czy wielkość, czy nazwy. To, co występuje nam tu w formie tekstu, będzie obligatoryjnie drukowane, natomiast tu są wyrażenia z systemu, czyli zależnie od tego, do jakiego zlecenia zostanie to drukowane, taka wartość pojawi się na naszym wydruku. Czyli tak jak tutaj mamy numery czy symbole operacji, będą to konkretne wartości nazwy operacji, które są zawarte w konkretnym zleceniu, do którego drukujemy nasze, naszą kartę zlecenia. Tutaj mamy również kody towaru, nazwy towaru, jednostki. Oczywiście, tak jak mówiłam, wizualne aspekty polegające na rozmieszczeniu tych kolumn czy nazw są dowolne i możemy je sobie tutaj dowolnie przesuwać, przemieszczać. Wystarczy przenosić całe sektory. Możemy, jeżeli chcemy usunąć jakąś wartość, wystarczy backspace bądź delete i usuwamy ją z naszego wydruku. Tabela, której nie chcemy, również możemy ją usunąć. Zawsze warto jeszcze mieć na uwadze pewien rodzaj zabezpieczania się, czyli tworzenia backupów naszych poprzednich wydruków, bo jeżeli chcemy stworzyć konkretny wydruk, możemy sobie go, zanim przejdziemy do wydruku, możemy tą wcześniejszą konfigurację, z której korzystaliśmy w Mozarcie, zapisać gdzieś na komputerze w lokalizacji nam wygodnej i wtedy będziemy mogli w sytuacji, gdy będziemy chcieli wrócić do poprzedniego wydruku, bądź tutaj w jakiś sposób wygenerujemy nie to, co byśmy chcieli, możemy wrócić do tamtego pliku. Na naszym kanale są dostępne, jest dostępny filmik z instrukcją, w jaki sposób możemy taki backup wykonać, czy wczytać nową konfigurację do pliku. Bo jak już sobie zapiszemy, to możemy sobie wczytać w każdej chwili tą konfigurację i tutaj w Amadeuszu następnie ją otworzyć. Na dzisiaj to byłoby wszystko. Dziękuję Państwu uprzejmie i zapraszam na kolejne filmiki.